A Skolim!
Dzień dobry kochani, witam, Skolim, wyglądasz idealnie.
Dla kanału PapiTV, panie i panowie, cała hala szalała, ludzie na stojaka i darli się Skolim, Skolim. To było, gościu, wjechałeś tam jak dzik w szyszki.
Tak, taki był plan, chciałem to zrobić. Słuchaj, cieszę się, że ubiłem tą szmatę, nigdy mu nie podam ręki. Co więcej, jeśli ja go znajdę gdzieś na jakiejś organizacji sportowej, za każdym razem będzie dostawał liścia. Teraz była formuła sportowa, nie mogłem nic zrobić. Widzieliście wszyscy, że się wstrzymywałem do gali, ale teraz będę go walił na za każdym razem.
Tak, kultura była.
Niech on spierdala do domu wariatów, niech go tak zamkną.
Stary, powiem ci, że na początku bomba, bomba, ładnie to wjechało, potem problemy Skoliego, bo to obalenie, ta pierwsza runda niekoniecznie, a potem jak Feniks z popiołów, buła, buła i lecimy.
Wiesz co, ja ci powiem... Tak. Łukasz Urbański, Jakub Smoliński, Wojtek Woner, Mariusz Zalewski, cały team, który mnie wyszkolił na to. Cały plan był na to, żeby go jak psa przez 3 rundy. W pierwszej rundzie zobaczyłem, na ile jest silny. Druga runda stwierdziłem, dobra, ubijam go jak szmatę, tłukę go, chcę mu rozkwasić łeb. Już jak go potem miałem w parterze, to chciałem, wiesz, sprowlowałem, trener mówi, stary, między jedną a drugą rundą mówi, rób to, co ci mówiłem i go jak psa. Wyszło.
Spróbujemy jeszcze teraz troszkę...
I wiesz co było najlepsze?
Dawaj.
Że typ się śmiał, tam jeszcze jakiś kurwa ten prowadzący, że tarczuje po koncercie. No i proszę, 2 tygodnie treningi z Łukaszem Urbanem Urbańskim i wyszło.
No właśnie,
A ta szata trenowała 8 miesięcy.
staramy się mniej przeklinać, rozmawiałem właśnie z twoim sztabem i mówili, że koncerty, rodzina, serial, po godzinach treningi i ty to zrobiłeś, tam w ogóle nie było dyskusji.
Słuchaj, no taki jestem.
Można powiedzieć, że mamo nie sprzątaj, Skoli pozamiatał.
Tak jest, a teraz kamerzysta.
Kamerzysta, pokaż nam swoje argumenty na Skoliego, jak chcemy się zacząć w kolejnej walce i stary, nie było na całej hali takiego dopingu jak z tobą.
Bardzo mi miło.
Trzymamy kciuki, dziękuję ci bardzo. Cześć, piona.
Dzięki, bracie.